Promocja na sobotę dla nowych graczy w Superbet. Wystarczy założyć tam konto, najlepiej skorzystać z linku, który jest podpięty w komentarzu pod tym filmem. Przy rejestracji akceptujecie zgody marketingowe i klasycznie wpłacacie minimum 50 zł. Następnie wybierzcie mecz, który jest widoczny na ekranie, zainwestujcie w ten kupon przynajmniej 2 zł i postawcie na wygraną Manchesteru City. Jeśli kupon wejdzie, to w przeciągu 72 godzin na waszym koncie pojawi się dodatkowe 200 zł na dalszą grę. Bardzo fajna promocja, warto z niej skorzystać. Link do rejestracji macie w pierwszym komentarzu podpiętym pod tym filmem. No i standardowo konkurs o 20 zł Superbet. Wystarczy, że wytypujecie minutę pierwszego zdobytego gola oraz dokładny wynik tego oto spotkania. Pamiętajcie, że typujemy do godziny rozpoczęcia meczu. Komentarze bez loginu, dodawane lub edytowane po tej godzinie nie będą brane pod uwagę. To by było na tyle. Przejdźmy zatem do kuponów podesłanych przez naszych graczy. Miłego oglądania. Na początek wlatuje taka mini tasiemka, tutaj liczą się tylko i wyłącznie zdobyte bramki. Kupon został podzielony na dwie części, łącznie mamy 8 meczów i lecąc po kolei: Chelsea Fulham przynajmniej 3 bramki, Freiburg Union Berlin przynajmniej 2, Darmstadt Dortmund przynajmniej 3, Ipswich Sunderland przynajmniej 2. Następnie mamy podobnie dwie bramki lub więcej w meczach Teneryfa Elche, Cannes Concarneau, Betis Granada i wyjątek stanowi starcie Monza Inter Mediolan. Grane są przynajmniej 3 gole. Co się rzuca w oczy, to na pewno przyjemne kursy 1,30, 1,40, największy z wszystkich tych to 1,80. Niezłe połączenie, statystyki meczowe również dobre i miejmy nadzieję, że coś takiego siądzie. Łączny kurs tej taśmy to 19,37. Można zgarnąć fajną sumkę, bo ponad 5,5 tysiąca przy inwestycji niecałych 300 zł. Kupon numer 2, tym razem dwa mecze. Pierwsze z niemieckiej Bundesligi, starcie RB Lipsk, Eintracht Frankfurt powyżej 1,5 bramek, jak i kartek w tym meczu, plus powyżej albo chociaż 7 rzutów rożnych. W ostatnich trzech meczach RB zdobył 7 bramek, stracił 4, Eintracht podobnie 7 zdobytych, 5 straconych. Drugi mecz dla przypomnienia promocyjny, Newcastle Manchester City z typami pół na pół. Newcastle musi wykonać przynajmniej 3 kornery, a Manchester zarobić chociaż jedną kartkę, nieważne w jakim kolorze. Newcastle ostatnio w nie najlepszej formie ligowej, jeśli chodzi o same rożne, to średnio zdobywają je 4 na mecze. W obu przypadkach podobne kursy 1,50 oraz 1,55, ogólny wychodzi 2,32, stawka 440 i najważniejsza możliwa nagroda trochę ponad 1000 zł. Na zakończenie dostaliśmy holenderskiego dubla Twente AZ Alkmaar przy kursie 1,90 zagrano 3 gole lub nawet więcej. PSV Eindhoven Excelsior z kursem 1,45. Grane jest to, że gospodarze sfaulują ekipę gości przynajmniej 6 razy i konsekwencją będzie chociaż jedna kartka, bo mamy też over pół kartonika. Spójrzmy może tak szybko na tabelę. Twente, Alkmaar miejsce trzecie i czwarte. Punkt różnicy dzieli te oba zespoły. 4 bramki padły w ostatnich meczach tych zespołów. Jeśli chodzi o ekipę z Eindhoven, to ostatnio grają dosyć brutalnie, nieważne czy w lidze, czy w pucharach i naprawdę trochę tych fauli jest. Miejmy nadzieję, że dzisiaj nie odpuszczą. Przejdźmy do podsumowania. Kurs ogólny 2,75, zainwestowane 600 zł z hakiem. Potencjalna wygrana równa jest dokładnie 1716 zł i 48 groszy. To tyle na dziś, dzięki za uwagę, pamiętajcie o naszej promocji Superbet, wpadajcie na Face'a, na naszą grupę, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia i do usłyszenia.